Ściany są parami równoległe, a wymiary ścian równoległych są takie same. Co oznacza, że ściany, które są równoległe do siebie, są takimi samymi figurami, o tych samych wymiarach. Dalej. Krawędzie boczne są prostopadłe do podstaw. To są ważne informacje. Teraz, moi drodzy, spójrzmy, spójrzmy sobie na bryłę i wypiszmy, ile prostopadłościan ma ścian, ile ma krawędzi i ile ma wierzchołków. Popatrzmy na naszą figurę. Ściany. No to ma jedną podstawę i drugą. Ma dwie podstawy. A ile ma ścian bocznych? Po prawej stronie jest jedna, po lewej druga. Z tyłu i z przodu. Czyli bocznych mamy cztery. W sumie ścian jest sześć. To teraz krawędzie. Cztery krawędzie mamy w podstawie dolnej i cztery w górnej. W sumie osiem. Ale jeszcze mamy boczne krawędzie, czyli raz, dwa, trzy i cztery. Osiem i cztery, dwanaście. I zostają wierzchołki. Nie wszystkie zaznaczyłam na rysunku. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Cztery do góry, cztery na dole, osiem wierzchołków. To są podstawowe informacje dotyczące prostopadłościanu. Dobra. Co dalej, jeżeli chodzi o prostopadłościan? Mm. No dobra, powiemy sobie coś o wyjątkowym prostopadłościanie. Powiecie, co ta pani znowu wymyśliła? Jaki wyjątkowy prostopadłościan? No i już Wam mówię. Takim wyjątkowym prostopadłościanem będzie figura, która składa się z samych kwadratów. Co to za figura? No na pewno wiecie, jak wygląda kostka Rubika.
Każda ściana w kostce Rubika jest kwadratem. I właśnie taką figurę teraz narysujemy. Ja rysuję sobie oczywiście od ręki, wy używacie przyborów. Zróbmy sobie kwadrat. Żeby narysować dalszą część figury, to przesuwam ten kwadrat i łączę. Te są widoczne, te nie. I to jest też prostopadłościan, ale wyjątkowy. Składa się z samych kwadratów. I taki prostopadłościan nazywamy sześcianem. To jest sześcian, ponieważ ta figura, ta bryła składa się z sześciu kwadratów, dlatego sześcian. Napiszmy sobie, że jest to prostopadłościan, którego każda ściana jest kwadratem. I znowu moglibyśmy sobie zaznaczać podstawę dolną i górną, i krawędź boczna, i krawędź podstawy. Te same elementy są w sześcianie i te same elementy są w prostopadłościanie. Tylko ściany mogą mieć inną, inne wymiary, inne figury, tak? Bo tutaj akurat mamy same kwadraty. Dobrze, wiemy już podstawowe rzeczy na temat prostopadłościanu i sześcianu. Dobrze by było jeszcze umieć narysować <clears throat> taki rozłożony prostopadłościan lub rozłożony sześcian. Co to znaczy? Już Wam mówię. Gdy, wezmę sobie kartkę w kartkę. Gdy mamy figurę, narysuję prostopadłościan i chciałabym, żebyście rysowali razem ze mną. I będę robiła to po kratkach. Nie, nie centymetrów będę używać, tylko liczbę kratek. Zobaczcie, narysuję sobie prostopadłościan. Mhm. Tak, żeby mi się zmieścił, więc nie może być za duży. Zaraz zobaczycie dlaczego. I teraz wymiary mam takie: cztery, sześć, osiem, dziesięć kratek. dziesięć kratek na pięć kratek. I teraz tutaj sobie zrobię powiedzmy dwie kratki. Tak sobie to zaznaczę.
Po to, żeby było mi łatwiej rysować. I zobaczcie, ja teraz troszeczkę w inny sposób narysowałam tą figurę, ale dostałam to samo, co do tej pory. Teraz chciałabym tak naprawdę narysować rozłożoną figurę. Co to znaczy? No to wyobraźcie sobie taki kartonik po herbacie ekspresowej. Możemy go rozłożyć. I jak go rozłożymy na płasko, to otrzymamy tak naprawdę taką mapę, która nam mówi, z jakich figur składa się ta bryła. I dokładnie te figury wtedy będziemy widzieć. Mówi się, że to jest siatka figury. Zobaczcie. Patrzę na pierwszy prostokąt. Ma wymiar dziesięć na pięć. No to jak, to, jak narysować taką siatkę, po kolei Wam pokażę. No to rysuję dziesięć na pięć. Mam pierwszą figurę. I to jest ta, która patrzy na mnie. To teraz patrzymy na tą, która jest tutaj. Z boku, z prawej strony. Ma wymiary. Wszystkie pionowe krawędzie mają dziesięć. To ten prostokąt, bo to jest prostopadłościan, składa się z samych prostokątów, ma wymiary dwa na dziesięć. No to rysuję. dwa na dziesięć. Tu było pięć, tu jest dwa, tu jest dziesięć. Teraz patrzę na ścianę, która jest tam z tyłu. Tutaj ona jest. Tak, widzimy? O tą tylną mi chodzi teraz. Jakie ona ma wymiary? Przecież powiedzieliśmy sobie, że ściany, które są do siebie równoległe, czyli ta z przodu jest taka sama jak ta z tyłu. Czyli ta musi mieć również wymiary pięć na dziesięć. I została mi ta ściana po lewej stronie tutaj, której wymiary są takie same jak ta po prawej, czyli dwa. Zobaczcie. Super. No to mam wszystkie ściany boczne narysowane. Zauważcie, że są tak na zmianę. Większa, mniejsza, większa, mniejsza. I zostały mi jeszcze do narysowania dwie podstawy, górna i dolna, o wymiarach pięć na dwa. To narysuję ją sobie tutaj, do góry, no i na dole. Mam już pięć, to muszę dorysować jeszcze tylko dwa. I dokładnie to samo robię tutaj. Widzicie? I z takiej oto siatki, to się nazywa siatka prostopadłościanu. Z takiej oto siatki Mogę zbudować prostopadłościan. Gdybym sobie wycięła teraz te figury, pozaginała odpowiednio, to po złożeniu miałabym prostopadłościan. E, moi drodzy, no na początku Wam się może wydawać to skomplikowane, ale jak poćwiczycie, nie będzie tak źle. To chciałabym jeszcze razem z Wami narysować siatkę sześcianu. Sześcian, czyli figura, która jest zbudowana z samych kwadratów. To najpierw sobie ją narysuję. Zobaczcie. sześć. Nie wiem, czy mi się zmieści. sześć na sześć. Spróbujemy. sześć na sześć. Przesunięta. I łączę. O. I tutaj, skoro to jest kwadrat, w sensie każda ściana jest kwadratem, no to wszystkie krawędzie mamy sześć. No to zaczynamy rysowanie siatki. To jest sześcian. No to zaczynamy od narysowania kwadratu. sześć na sześć. Dobrze, moi drodzy, i co dalej? To to będzie ta ściana, która patrzy na mnie. Ta obok jest takim samym kwadratem. To znowu rysuję kwadrat sześć na sześć. Kolejna, ta z tyłu również jest kwadratem. No i została mi ta po lewej. I mam wszystkie ściany boczne. No to zostały mi jeszcze narysowania podstawy górna i dolna. Ale to też przecież jest kwadrat sześć na sześć. I tak naprawdę nie ma to znaczenia, w którym miejscu ją narysuję tą podstawę. I zobaczcie, to jest siatka sześcianu. Moi drodzy, chciałabym, żebyście z dzisiejszej lekcji zapamiętali te podstawowe nowe pojęcia. I mam dla Was zadanie, byście narysowali sobie trzy figury przestrzenne. Różne oczywiście, w różnych wymiarach. I narysowali ich siatki. Używając przyborów, najlepiej na karteczkach w kratkę, będzie Wam najłatwiej. Do usłyszenia.